Yy, siema, dziś pokażę wam, jak zrobić pukawkę z papieru. Potrzeba taką kartkę A cztery. Kartkę A cztery. Kartka A cztery. Zginamy o tak na pół. Tak zginamy na pół. Tak zginamy na pół. To, to, to nie wtajcie co to. I robimy tak. Każdym rogiem. Z każdym rogiem, czekajcie. Każdy róg zaginamy. Każdy róg zaginamy. I tak samo tutaj zaginamy. Rogiem. Róg. Róg. Czekajcie. Dobra. Jak macie zagięte, obojętnie jak, nawet może być za krzywo, to robicie tak, obracacie, łapiecie wszystkie i robicie tu. Żebyście mieli, o tak. I dół robicie tak. O tak. Tak musi wyjść. To po prostu tak. Raz. I teraz co robimy? Teraz zginamy na pół. Jak jeszcze macie tak zgięte, to robimy tak. O tak. Widzicie tu. Tak. Pyk. Pyk i teraz robicie tak. Tadam, macie. I jak to trzyma? Się trzyma tu, jak jest to. To się trzyma tu. I trzeba po prostu tak. I macie. Pukawka strzela. Czekajcie, zaprezentuję wam na kamerze. Czekajcie. Proszę zobaczyć. On się otwiera. No i po prostu patrz. Chwila. Jak wam się tak zrobi, odginacie. Pyk, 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 pyk. Zaciskacie wszystko i macie gotowe. Dzięki. Yy... No i nara. Do